On Egipcjanom pobił pierworodnych i wywiódł spośród nich Izraela.
Już po raz jedenasty w wejherowskiej kolegiacie usłyszymy słowa Pisma Świętego w przekładzie na język kaszubski. Tym razem Danuta Stenka odczyta Księgę Rodzaju. Oprócz aktorki teksty czytać będą ojciec Jakub Waszkowiak, Edyta Jankowska-Giermek, Tomasz Fopke i dzieci najmłodszego pokolenia Kaszubów. Przekład na język kaszubski jak co roku dokonał ojciec Adam Ryszard Sikora. O stronę muzyczną zadba pochodzący z Wejherowa znany kompozytor Cezary Paciorek oraz saksofonista Maciej Sikała. Scenariusza rokrocznie podejmuje się Przemysław Basiński. Verba Sacra w wejherowskiej kolegiacie zabrzmi trzeciego lutego o godzinie siedemnastej.
Alleluja! Wasławiejta Pana, bò je dobri. Wasławiejta Bòga nad bògama. Wasławiejta Pana nad panama.